Siemanko, siemanko, Pan Automacik Białystok. Zapraszam na live, godzina 20 dzisiaj w sobotę. Jeżeli jakieś pytania będą związane z automatyką do bram i będziesz miał problem z automatem do bramy, zapraszam, zapraszam. Będziemy mogli wspólnie rozwiązać ten problem. Będzie też na pewno sporo osób, które zajmują się tym zawodowo, także też w większej grupie będzie łatwiej rozwiązać ten problem. Jeżeli będziesz miał jakieś jeszcze do mnie pytania, to też oczywiście pomogę, tak? Żaden problem. Na live będzie można to skonsultować. Na live konsultacja jest oczywiście darmowa, tak? Także zapraszam, live dzisiaj godzina 20 i może pokażę Wam napęd. Napęd do bramy dwuskrzydłowej Comunello. Comunello, zobaczycie, jak jest zbudowany i ja oczywiście też zobaczę, bo jeszcze tego modelu akurat nie miałem, nie rozbierałem, także też jestem ciekaw, jak jest zbudowany. Także live godzina 20 dzisiaj, sobota. Pozdrawiam, Pan Automacik.